Dzień dobry kochani, witam się z Wami bardzo serdecznie w kolejnym vlogu. My już dziewczyny jesteśmy same. Krzysiek pojechał do pracy, Leoś do przedszkola, także jesteśmy już we dwie. U nas dzisiaj pobudka 5:10 i tak powiem Wam szczerze, że już w ostatnim vlogu Wam mówiłam, że chyba jednak wolę, jak Nelcia je ostatnie mleczko tak gdzieś w pół do dziewiętnastej i o 7:00 zasypia. I wiecie, ten wolny wieczór mamy dla siebie. No i wolę wstać po tej godzinie 5, chociaż wcześniej było tak, że chodziła spać koło 8, no i spała do przed 7, do po 6. Także tak to u nas teraz wygląda, jest okej, nie narzekamy, malutka przesypia całe noce tak naprawdę od początku, więc mega, mega się z tego cieszę. Słuchajcie, jesień pełną parą. Śmieję się, pytałam Was też na Instagramie, bo mamy dynię, mamy wrzosy już i już, słuchajcie, wyjmuję swoje jesienne świeczki, które uwielbiam palić właśnie kiedy są długie jesienne wieczory. Dzisiaj mam trochę planów i słuchajcie, powinnam jechać dzisiaj do Białegostoku z rodzicami, załatwić te plany. I nie wiem tak naprawdę, bo wstałam jakaś taka nie wiadomo jaka. Nie wiem, czy pojadę, czy sobie dziś odpuszczę. Mam ochotę posprzątać dzisiaj kuchnię, szafki kuchenne, wiecie, tam gdzie mam przyprawy, ryże, makarony. Mam ochotę tam po prostu wszystko posprzątać, bo ja nie wiem dlaczego, ale u mnie zawsze tam, gdzie mam przyprawy, to się robi bałagan. Podczas gotowania po prostu wrzucam, wyjmuję i tam jest rozgardiaż, także będę musiała to dzisiaj posprzątać. No i zobaczymy, na pewno dam Wam znać, czy dzisiaj pojedziemy gdzieś, czy dzisiaj zostaję w domu. Także to to. Kolejna kwestia to też pytacie się cały czas, czy będą vlogmasy w tym roku. Mam nadzieję, że tak, bo ja uwielbiam vlogmasy, uwielbiam je oglądać, uwielbiam je dla Was nagrywać, także mam nadzieję, że w tym roku również vlogmasy będą. Będziecie z nami odliczać do świąt, będziecie się z nami przygotowywać. Ja już zauważyłam, że jest szał po prostu ciał na kalendarze adwentowe, mega wcześnie, no ale to chyba dlatego, że kalendarze adwentowe bardzo szybko się wyprzedają i już widzę, że dziewczyny kupują, no i znowu nagrywają zawartości kalendarzy adwentowych. No i jak Wam już mówiłam, że no trochę mnie to smuci. Ja wiem, że dużo osób to ogląda, że dużo osób chce wiedzieć, jak wygląda kalendarz w środku, zanim go kupi, zanim wyda pieniążki, ale ja wolałabym mieć niespodziankę. I powiem Wam szczerze, że podobał mi się jeden kalendarz, ale już widziałam jego recenzję na YouTubie i nie wiem, fu, muszka, ej, i nie wiem, czy jest sens kupowania tego kalendarza, skoro już wiem, co jest w środku. No muszę się zastanowić. Także trochę mnie to zasmuciło. Dobra, dzień dobry, witam się raz jeszcze. Mała księżniczka leży sobie w łóżeczku i się bawi. Coraz więcej krzyczy, guga sobie, rozmawia, także no po prostu jest przecudowna. No a ja zabieram się za kawkę.
Zdrówko. Tego mi dzisiaj było trzeba, naprawdę. Ale dobra, mocna, aromatyczna. No i zastanawiam się, co tu zjeść na śniadanie. Kompletnie nie mam pojęcia. Faza na owsianki już mi przeszła, bo jak wiecie, raz ją mam, a raz nie. Także myślę, że dzisiaj na szybko jakieś po prostu kanapeczki i tyle. Słuchajcie, postawiłam już tutaj jesienną świeczkę. Matko, jak ona pięknie pachnie. Także u nas już jesienne dodatki. Tak, tak. No dobra, kochani, ja się zabieram za sprzątanie właśnie w szafce z przyprawami, z płatkami. Tutaj mam takie fajne pudełka i coś tutaj na pewno sobie włożę, na pewno je wykorzystam. Natomiast jak wiecie, u nas świetnie się sprawdza ten słoiczek na płatki Leosia i ostatnio robimy taki miks płatków, wsypuję wszystkie płatki, jakie mi zostały i Leoś lubi taką mieszankę, także spoko, nie będzie mi się to nigdzie walało, wszystko będzie w słoiczku. Także zabieram się za organizację i sprzątanie półek kuchennych żywnościowych. A, no i zostajemy w domu dzisiaj. Jutro mam fryzjera, także też pewnie Was zabiorę ze sobą do Sebastiana, bo Sebastian, słuchajcie, ma swój nowy salon. Kochani, kochani, a ja sobie dojadam to curry, które robiliśmy przedwczoraj. Jest przepyszne, naprawdę. Schowałam sobie w takie fajne pojemniczki, które ostatnio kupiłam. Wyjęłam, odgrzałam. No i mam taki obiado, lunch gotowy. Słuchajcie dziewczyny, kochane moje i kochani, przed chwilą coś tak mnie wyprowadziło z równowagi, że zaraz oszaleję, zwariuję. Jestem tak wściekła, że nie macie pojęcia. Zaraz wybieramy się z mamą i z Nelcią na spacer do lasu. I wiecie co? No szok. Zawsze karmię Lili o stałych porach. A dzisiaj stwierdziłam, że nakarmię ją troszeczkę później. No i wiecie, Lili chodzi na spacerki zawsze rano, wieczorem, biega po ogrodzie, naprawdę dużo czasu spędza na zewnątrz. No i słuchajcie, nakarmiłam Lili. No i Nelcia już mi piszczała, więc mówię, dobra, Lili, zaraz cię puszczę na spacer, a najpierw nakarmię Nelcię. I Lili nigdy, ale to nigdy nie załatwia się w domu, nie robi, wiecie, potrzeb swoich w domu, absolutnie nigdy.
Jeszcze jak była Lulu, to kilka razy mi się zdarzyło zrobić siku na przykład w łazience. No i słuchajcie, nakarmiłam Nelcie, puściłam sobie iRobota, Gienka. I stwierdziłam, że dobra, już nie będę czekać, aż skończę, wyłączę go wcześniej. Słuchajcie, ja go podnoszę, a on śmierdzi niesamowicie. Wyobrażacie sobie, co się stało? Kiedy ja karmiłam Nelcie, Lili zjadła i zrobiła kupę w łazience. A iRobot wjechał do łazienki i tą kupę wszędzie, rozumiecie? Wszędzie rozniósł, po całej łazience. Masakrycznie, po całej łazience po prostu wszystko rozwalone. Dodatkowo on cały zapchany, brudny, wszystko w kupie, po prostu masakra, brud. Tak się wściekłam. Ale po chwili pomyślałam, głupia ty. Trzeba było od razu puścić psa albo nakarmić go o tej porze co zawsze. I wyobraźcie sobie, ile czasu zajęło mi, żeby to wszystko posprzątać. Wszędzie jeszcze czuję ten zapach tej kupy. I ja mądra przewróciłam iRobota i spryskałam go, nie myśląc o niczym, był tak brudny, zaczęłam go czyścić. No i słuchajcie, iRobot sobie nie działa. Powinnam wyjąć wszystkie części i oddzielnie je przemyć, umyć, a ja zamiast wyjąć, wiecie, szczotkę, kółka, no po prostu wszystko rozkręcić, to ja go po prostu namoczyłam i umyłam i jestem po prostu załamana, zła, mam zrąbany w kosmos dzień, jak widzicie, nie zawsze wszystko jest pięknie i fajnie. No i dzwoniłam do Krzyśka i Krzysiek mówi, że zaraz wróci z pracy, sprawdzi, może coś zaradzimy, porozkręca to, posuszy, zobaczy, o co tak naprawdę chodzi, więc muszę wam powiedzieć, że jestem wściekła, cała łazienka w kupie, to po prostu te szczotki, wyobrażacie sobie, rozniosły tą kupę wszędzie. Sprzątałam na kolanach, później się wykąpałam, bo po prostu zapaliłam świeczki, otworzyłam w domu wszystkie okna, wszystko w kupie. Także już trochę mi emocje opadły, ale byłam tak wkurwiona dzisiaj niesamowicie, tak wściekła, tak zła, że po prostu odechciało mi się normalnie wszystkiego. A Lileczka tutaj leży koło mnie, słodko śpi i tak naprawdę trochę się wkurzyłam na nią, ale potem mówię, Boże, przecież to nie jej wina. Potem się wkurzyłam na Gienka, na tego cholernego robota, ale potem pomyślałam, że no co, babo, przecież on jeździł i sprzątał, robił ci przysługę. Także no po prostu, słuchajcie, masakra. Wstawiłam już kurczaka do piekarnika. Ja dzisiaj zrobię pomidorki z cebulką i z jogurtem naturalnym, ziemniaczki. No i tyle. A teraz lecimy sobie zaraz na spacer. No, także słuchajcie, jestem po prostu zszokowana, zdenerwowana i mam ochotę, nie wiem, co zrobić. <laughs> To dobrze, bo już jest troszeczkę lepiej, bo było po prostu tragicznie. Dobrze, że wtedy nie sięgnęłam po aparat, że nie widzieliście mnie wtedy, jaka ja byłam wkurzona. I chciałam wam to początkowo pokazać, ale potem stwierdziłam, że widok jest naprawdę tragiczny i nie ma co pokazywać, także no... Tragedia, po prostu tragedia.
Okej, w łazience już czyściutko, podłoga ogarnięta. Także jest okej. Kochani, kochani, a tutaj pomidorki z naszego ogródka. Tym razem żółte. Słuchajcie, ja już posprzątałam, ogarnęłam wszystko, idziemy z mamą, bierzemy Neldzie, idziemy na spacer do lasu, ale nie ciągnę ze sobą kamery, bo nie biorę żadnej torby, nie chcę mi się po prostu, wiecie, ciągać ze sobą aparatu. Co z tą ostrością? Także lecimy na spacer, jak wrócę, to się odezwę. Dzień dobry! Dzień dobry! Co zajadasz? Tak sobie leżę, proszę Państwa, w takiej pozycji dzisiaj. Tak sobie leżę. No hej. Hej. Ale masz piękne zabaweczki. No piękne masz zabaweczki. Śliczne. <laughs> No patrzcie, jaka gaduła się zrobiła, co? Jaka jestem gaduła! Dawaj pupkę! No! Kochani, póki co skubany nie działa, zaraz Krzysiek się z nim rozprawi, zobaczymy, sprawdzimy i dam Wam znać w następnym vlogu. Póki co ściskam Was serdecznie. W następnym vlogu powiem Wam, czy działa, czy niestety się spierdzielił.